Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, mamy dzisiaj piękny, jesienny, słoneczny i ciepły dzień. Ciepły, bo mam 23 stopnie, ale słuchajcie, już czuć tą jesień, jest pięknie słonecznie, ale te 23 stopnie, słuchajcie, to już jest inaczej odczuwane niż w lipcu na przykład. Już czuć ten chłód, takie rześkie powietrze, jest wiaterek, liście już szumią tak jesiennie, naprawdę jest tak nastrojowo, te liście już różne kolory przybierają, także jest naprawdę fajnie, ale ja lubię taką ciepłą jesień, jak nie pada, świeci słońce, to naprawdę aż chce się żyć. Zapraszam Was na tego vloga, na ten dzień ze mną i słuchajcie, ja mam dzisiaj jesienny akcent, który Wam za chwilę pokażę. Czekałam na ten moment naprawdę <laughs> długo, zaraz Wam opowiem, tylko usiądziemy, żeby wiecie, wygodnie wszystko zaprezentować. No dobra, słuchajcie, chyba pod koniec czerwca albo na początku lipca mówiłam Wam, że chodzę po sklepach, że chciałabym sobie kupić torebkę, że nic mi się nie podoba w TK Maxie, że online też nic mi się nie podoba i nie mogłam znaleźć torebki. A ja już tak pod kątem trochę jesieni jej szukałam. W ogóle teraz przestawiłam się troszeczkę na takie mniejsze torebki, bo kiedyś lubiłam takie duże na ramię shopperki, a teraz jednak wolę takie przez ramię, mniejsze. No i słuchajcie, w końcu znalazłam taką jak chciałam, wielkością, kolorem, pojemnością, także już Wam pokazuję, bo jest nówka nieśmigana, będę ją właśnie przy Was otwierać i z pudełka tylko wyjęłam i muszę ją odmetkować, przepakować się, bo całe lato chodziłam z moim plecaczkiem z Mohito, tak, który kupiłam, a teraz już mówię, jesień bym chciała z torebeczką. No więc torebeczkę zakupiłam, słuchajcie, w Monnari. Jest ona oczywiście w worku przeciwkurzowym. No i jest w kolorze beżowym, takim ładnym jak chciałam, słuchajcie. Tu muszę wszystkie te metki poucinać za chwilę, ale ma długi pasek. Czekajcie, czekajcie. Muszę tutaj te papiery powywalać najpierw. Czekajcie.
O, dobra. No i w środku jest pojemna, naprawdę jest całkiem tutaj fajnie, słuchajcie, pojemna. Ma kieszonki takie, wiecie, standardowe na telefon, na coś tam. Ma tutaj kieszonkę też taką na suwak. Podszewka jasna z logo Monnari. Ja bardzo lubię, jak podszewki są jasne bądź w jakimś kolorze, ale właśnie nie ciemnym, nie czarne, bo jednak jak podszewka jest jasna, słuchajcie, to łatwiej jest coś znaleźć. Przepraszam Was, bo mi coś dzwoni. No dobra, jestem, bo oczywiście standardowo musiał telefon zadzwonić. Skończyłam na jasnej podszewce chyba. Także tak jest tutaj i są kieszonki w środku. Tutaj, o, jeszcze jest papier, gdzie jest kieszonka taka, czekajcie, powyciągam to wszystko, bo taka kieszonka jest tutaj, o, proszę, z klapką. I jeszcze pod tą klapką jest kieszonka taka mniejsza na suwak. Można sobie pomadkę, coś takiego małego włożyć. I jeszcze z tyłu mamy kieszonkę na suwak, więc super, bo mnie właśnie chodziło o to, żeby ta torebka była taka, wiecie, średniej wielkości, nieduża, taka, żeby sobie tu z boku przez ramię przewieszoną nosić, w beżowym kolorze. Bardzo mi zależało na tym, żeby była beżowa i żeby miała sporo tych kieszonek właśnie, bo wiecie, ja nie lubię mieć tak wszystkiego wrzuconego do jednej głównej komory, bo ja lubię właśnie pomadkę mieć gdzieś pod ręką osobno, żeby tego nie szukać i takie tam, wiecie, rzeczy. Także ja sobie przyniosłam te nożyczki, żeby ją tutaj odmetkować i słuchajcie, będę ją przepakowywać, po prostu ten mój plecak, z plecaka będę się przepakowywać w torebkę i już taki będzie jesienny klimat. Dajcie znać, czy jest w waszym guście, czy nie. Mnie się bardzo podoba. Tutaj jeszcze jest ten pomponik taki. Ja jestem zadowolona. Także Monnari. Nie miałam nigdy wcześniej torebki z Monnari, słuchajcie, chociaż długo przymierzałam się do zakupów Monnari, szukałam jakiejś, co mi się spodoba, ale wiecie, były albo wyprzedane już takie, co mi się podobały, albo coś tam były niedostępne, aż w końcu trafiłam, także tak, to będzie jesienna torebeczka. Ja już się w nią przepakowuję za chwilę i będę już teraz całą jesień z nią chodzić. Jestem mega szczęśliwa. Dawno nie miałam żadnej nowej torebki, także cieszę się bardzo. Słuchajcie, minęło już parę godzin, odkąd Wam pokazywałam tą torebkę. Teraz, ojejkuś, coś tu. Teraz, słuchajcie, u mnie piękny zapach się unosi, piernikowy, dlatego że tak mnie naszło, żeby zrobić ciasto, ale takiego piernika, wiecie, korzennego, takiego jesiennego.
Na jutro, żeby był do kawki, a ja to nawet sobie chyba na śniadanie do kawki zjem go, zanim pojadę z dziećmi na zajęcia. No tak mnie naszło, ale miałam końcówkę masła, wiecie, i pobiegłam do sklepu, żeby kupić masło w kostce, żeby to ciasto dzisiaj zrobić, bo już normalnie mówię, no nie wyrobię, muszę. I właśnie zrobiłam, ciasto się piecze. Mam nadzieję, że wyjdzie. Tak, już idę. Sekunda. No, już jestem. I mam nadzieję, że ciasto wyjdzie i że mi nie wypłynie, że tak powiem, jak wyrośnie, dlatego że nie pomyślałam, bo włożyłam je w taką pierwszą lepszą, jaką pod ręką miałam formę i w taką silikonową od tarty, czyli wiecie, niską. A ja mam też taką do tarty, tylko że ceramiczną, taką wyższą i mogłam w tamtą włożyć, ale nie pomyślałam, nie spodziewałam się, że tego ciasta wyjdzie tak dużo. Myślałam, że to będzie na taką małą foremkę i no jest cała ta foremka, no zobaczymy, jak wypłynie, no to trudno, nieważne, ważne, żeby było smaczne, żeby, wiecie, nie był zakalec. I tak to się zje, nawet jak ono tam pęknie u góry, zawsze mi piernik pęka, jak wyrasta, więc na pewno nie będzie idealnie równy, ale zobaczymy. No mam nadzieję, że będzie dobre, smaczne i się bardzo cieszę. Piękny zapach się unosi już, taki piernikowy, więc jutro do kawki będzie. Ciasto się piecze. Tutaj Ramonka. A ja chyba zaraz pójdę, słuchajcie, nałożyć sobie na włosy, na głowę peeling, bo już wypada ten czas, kiedy powinnam go nałożyć. I później będę się kąpać i myć włosy, dlatego że dzisiaj sobie zaplanowałam taki spokojny wieczór dla mnie, w sensie, że jak już ogarnę wszystkie takie, wiecie, obowiązki popołudniowe, dzieci pójdą spać, znaczy Juluś, bo Stasio to pójdzie trochę później, ale jak już Julcia ogarnę, to chciałabym sobie dzisiaj tak od 20 być w łóżku, oczywiście nie spać, ale poczytać książkę, albo obejrzeć coś na Netflixie, albo nie wiem, cokolwiek obejrzeć, coś takiego lekkiego, odmurzającego, żeby po prostu być w tym łóżku, tak sobie, wiecie, coś oglądać albo czytać, wypoczywać, tak się zrelaksować. Jakąś może maseczkę sobie nałożę. Także taki mam plan na dzisiejszy wieczór i mam nadzieję, że uda mi się go zrealizować. Od rana zasuwam, żeby ze wszystkim się wyrobić, słuchajcie. No i tak jest dzisiaj plan, także jak już usiądę i jak faktycznie uda mi się go zrealizować, to się do Was odezwę i Wam o tym powiem.
Kochani, kochani, mamy wieczór, ten dzień się kończy w sumie chyba nareszcie, bo ja już naprawdę dzisiaj mam dość. Sponiewierał mnie ten dzisiejszy dzień. O, poczekajcie, bo mi tutaj się jeszcze Wszystko ogarnia w kuchni, bo robię kolację dla moich chłopaków, którzy wracają z treningu. Także ja przyszykuję im jedzonko i będę, słuchajcie, robiła sobie pielęgnację. Chcę dzisiaj sobie zrobić, wiecie, tym zdzierakiem, takim mocnym peelingiem, oczyszczanie, mocnym peelingiem z ziai, dlatego że potrzebuję takiego oczyszczenia i chyba nałożę sobie dzisiaj jakąś fajną maskę nawilżającą i po prostu zamierzam iść wcześniej spać, bo naprawdę sponiewierał mnie ten dzień, był długi, nie zrobiłam wiele takich rzeczy, nie wiem, swoich jakichś, ale dużo mi zeszło na załatwianiu, długo zeszło u okulisty, także szybko dzień minął i był bardzo męczący, ale daliśmy radę. Także ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za ten wspólny, szalony dzionek. Fajnie, że zakupy się udały, że mogłam Wam pokazać chociaż te drobne zakupy z Rossmanna i mój super piękny nowy naszyjnik. W ogóle jak go tak sobie później założyłam i nosiłam, to bardzo ładnie on w świetle dziennym się tak mieni. Tego chyba w kamerze nie widać przy takim sztucznym świetle, ale w świetle dziennym bardzo ładnie się mieni, połyskuje, także jestem z niego mega zadowolona. O ten efekt mi chodziło, bardzo mi się on podoba. Dobra, uciekam, widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, do usłyszenia, buziaki, pa pa!